Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Niekatolicy nie mogą przyjmować katolickich sakramentów w Kościele Świętym. Bierze się to z eklezjologii Kościoła. Przede wszystkim święty Augustyn, święty Tomasz z Akwinu mówią, że sakramenty mogą być udzielane tylko w Kościele w sposób godziwy i ważny. A natomiast poza Kościołem, jeżeli ktoś, załóżmy, chrzci, ale chrzci ważnie, czyli ma właściwą intencję taką, jaką podaje Kościół, to owszem, chrzest w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego jest udzielony ważnie, natomiast taka osoba ochrzczona od razu jest ekskomunikowana, ponieważ, tak jak tłumaczy nam to papież Pius dwunasty w encyklice Mystici Corporis, aby trwać w prawdziwym Kościele nie trzeba być tyle, że ochrzczonym, co także prawdziwą wiarę wyznawać. Jeżeli ktoś chrzci się u heretyków, to prawdziwej wiary nie ma, dlatego z tego Kościoła, ze społeczności wiernych jest on wykluczony. Zatem zobaczmy, że ci święci wraz z Soborem Trydenckim nauczają, iż Eucharystia jest sakramentem budowania jedności w Kościele pomiędzy członkami tego Kościoła, a same sakramenty także służą temu, aby oprócz jedności Kościoła także pomnażać w nas łaskę Bożą. Łaski Bożej są pozbawieni heretycy, ponieważ są poza Kościołem, a jeżeli korzystają z sakramentów Kościoła, to używają je w sposób świętokradczy, ponieważ oni używają dóbr Kościoła, sami będąc poza Kościołem. Przed tego typu osobami przestrzega święty Hieronim, który właśnie mówi, że na swoją własną zgubę, wraz zresztą ze świętym Pawłem, spożywają niepokalanego baranka poza jego własną świątynią. Zobaczmy, że Sobór Trydencki w sesji pierwszej i siódmej napomina nas o realnej obecności Chrystusa w Eucharystii i o tym, że służy ona budowaniu jedności Kościoła i jest także ofiarą Kościoła Świętego. Zatem osoby, które po pierwsze nie wyznają prawdziwej i realnej obecności Zbawiciela w Eucharystii, a przyjmują katolickie sakramenty w myśl nowego prawa kanonicznego, kanon osiemset czterdziesty czwarty, czynią to w sposób niegodziwy i świętokradczy. Zobaczmy, że tak zwane nowe prawo kanoniczne niestety zezwala na tak zwaną także i interkomunię. To znaczy, że katolicy mogą przyjmować czasami sakramenty w niekatolickich wspólnotach, mimo tego, że te niekatolickie wspólnoty, jak sobie powiedzieliśmy, po prostu są uzurpujące sobie duchowe dobra Kościoła, czyli de facto kradnące i używające je w sposób bezprawny, czyli niegodziwy, czyli grzeszny. Zatem, tak jak napomina nas święty Paweł, nie miejcie udziału w grzechach cudzych. Katolik nigdy nie może przyjmować sakramentów od niekatolików, chyba że w wypadku śmierci, bo najważniejszym prawem, jak tłumaczy to papież Pius dwunasty, jest zbawienie dusz. Wtedy wszelkie prawo ustaje, możemy przyjąć ważne rozgrzeszenie, ważną komunię świętą od osoby nawet i ekskomunikowanej. Natomiast zobaczmy, że niektórzy liberałowie i moderniści wspominali o dwudziestej rocznicy śmierci tak zwanego brata Rogera, który był protestantem i założycielem ekumenicznej sekty Taizé. Czyli zobaczmy na takie dwa podpunkty: protestant i ekumenizm. Są to dwie herezje. Przede wszystkim protestanci nigdy nie mogą przyjmować sakramentów w Kościele Świętym, dopóki najpierw swojej herezji się nie wyrzekną, A po drugie, dopóki nie zostanie im zdjęta ekskomunika i się z tego wszystkiego nie wyspowiadają. Wtedy stają się pełnoprawnymi członkami wspólnoty Kościoła katolickiego. Wówczas mogą przyjmować katolickie sakramenty. Niestety podczas pogrzebu Jana Pawła drugiego miał miejsce świętokradczy, skandaliczny incydent, kiedy to kardynał Ratzinger udzielił Komunii Świętej właśnie wspomnianemu bratu Rogerowi, mimo tego, iż był on jawnym protestantem, czyli jawnym heretykiem. Zatem doszło tutaj do świętokradztwa. Swoich błędów się nie wyrzekł, był ekskomunikowany, a katolicki sakrament, i to ten najświętszy, tam gdzie Chrystus jest cały obecny, przyjął. Przede wszystkim bądźmy uważni i przestrzegajmy się przed wilkami modernistycznymi, wilkami w owczych skórach. Katolickie sakramenty mogą przyjmować tylko w sposób godziwy i ważny też i osoby, które są członkami Kościoła katolickiego, które czynią to w łasce uświęcającej, tak jak w przypadku Eucharystii. A wiemy, że heretycy właśnie będąc heretykami, słowo heretyk oznacza ten, który świadomie i dobrowolnie odrzuca artykuły wiary, które są niezbędne do naszego zbawienia. Nie ma w sobie łaski Bożej, nie ma łaski uświęcającej. Zatem przyjmując Komunię Świętą, będąc poza wspólnotą Kościoła, oddzielonym od Chrystusa, czyni to w sposób niegodziwy i świętokradczy. Osoby, które to firmują i wspierają, same też odpowiadają za masowe świętokradztwo dokonywane na Najświętszej Eucharystii. Pamiętajmy, że kanon osiemset czterdziesty czwarty tego tak zwanego nowego prawa kanonicznego jest zezwoleniem na bluźnierstwo. Katolicy nie mogą nigdy przyjmować sakramentów u niekatolików. Natomiast niekatolicy, dopóki się nie nawrócą ze swoich błędów, nie wrócą na łono Kościoła Świętego, także nigdy w życiu nie mogą przyjmować katolickich sakramentów. Mimo tego, że ten tak zwany przepis im na to zezwala, jest to zezwolenie na bluźnierstwo, a Chrystus siebie folgować i żartować nie pozwoli. Tego typu osoby, jeżeli będą takie rzeczy czyniły, będą czyniły to na swoją własną zgubę.